Godzinie dziesiątej. Temperatura ładna się zrobiła, zaś zaczepiliśmy Damana. Tak wygląda, pod halą sobie stoi. sto dziewięćdziesiąt pięć. Tu mamy osiem cztery. Tu mamy kolejny opryskiwacz John Deere'a. Też trzydzieści metrów, sześć i pół tysiąca litrów, sto pięćdziesiąt. I tu mamy osiem pięć trzydzieści. Taki w sumie tutaj największy, bo jest zrobiony na trzysta siedemdziesiąt koni. No jedzie się już nim mocno, że tak powiem. No i jedziemy lać wodę. Resztę dodam, jak na polu będzie. Także do zobaczenia.